Na sam początek zacznijmy od tego, jak zdefiniować pojęcie reklamy prasowej.
Znaczy tak, w powszechnym mniemaniu pod pojęciem reklamy prasowej rozumie się reklamę rozpowszechnianą za pośrednictwem prasy. Żeby dokładnie przyjrzeć się temu zagadnieniu, konieczne jest zdefiniowanie samej prasy oraz samej reklamy. Z definicją prasy możemy zetknąć się w ustawie Prawo prasowe z 1984 roku. Tam też w artykule 7 ustęp 2 punkt 1 stwierdzono, że pod pojęciem prasy należy rozumieć publikacje periodyczne, nie stanowiące zamkniętej jednorodnej całości, ukazujące się przynajmniej raz w roku, opatrzone stałym tytułem lub nazwą, numerem bieżącym oraz datą, przede wszystkim zaś dzienniki, czasopisma, serwisy agencyjne, programy telewizyjne, programy radiowe. Pod pojęciem prasy rozumie się także wszelkie istniejące i powstające w wyniku rozwoju technicznego środki masowego przekazywania, jak również zespoły ludzi, a także pojedyncze osoby, które zajmują się działalnością dziennikarską. Co znamienne, chociaż ustawa Prawo prasowe stanowi podstawowy regulator działalności prasy na gruncie prawa polskiego, tak naprawdę brakuje tam stosownej definicji reklamy, pomimo oczywiście regulujących ją przepisów. W związku z tym przy analizowaniu zagadnienia reklamy na gruncie prawa prasowego konieczne jest odwołanie się do ustaleń doktryny, orzecznictwa, ewentualnie także do definicji skonstruowanych w innych ustawach, w tym najbardziej zbliżonej pod względem podejmowanej problematyki ustawy o radiofonii i telewizji. Przy czym oczywiście takich pojęć jest multum. Można tu choćby wymienić reklamę produktu leczniczego zawartą w ustawie Prawo farmaceutyczne, czy też reklamę napoju alkoholowego zawartą w ustawie o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Aczkolwiek należy pamiętać, że z definicji tych można korzystać jedynie pomocniczo. Wiążące są one jedynie na gruncie tych ustaw, w ramach których zostały one skonstruowane, ewentualnie w ramach ustaw, do których one odsyłają, które do nich odsyłają. Dlatego też powiedzmy, że w ramach dzisiejszego wywiadu skonstruujemy taką dość szeroką definicję reklamy, w związku z którą będą to wszelkiego rodzaju działalności mające na celu promowanie i wzbudzanie zainteresowania oferowanym towarem lub usługą wśród nabywców, czy to potencjalnych, czy też obecnych.
Pozostaje dość istotna kwestia, ponieważ ustawa Prawo prasowe pochodzi z 1984, nie reguluje wielu ważnych współcześnie kwestii. Chyba najważniejszą z tych kwestii jest internet. Jak będzie wyglądała kwestia reklamy w internecie? Czy będzie się odnosiła podobnie jak reklama prasowa do prawa, czy też będzie z Pochodziło z zupełnie innych ustaw?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o reklamę w internecie, po pierwsze należy stwierdzić, że w doktrynie polskiej panuje dość ugruntowany pogląd, z którym też się zgadzam, że internet sam w sobie nie jest prasą, natomiast za pośrednictwem internetu może być rozpowszechniana prasa, na przykład zdigitalizowane odpowiedniki tradycyjnych papierowych gazet i w takich też przypadkach będziemy mogli zastosować albo przepisy ustawy o radiofonii i telewizji, albo też ustawy prawo prasowe. Jest to uzależnione. W wypadku radiofonii i telewizji oczywiście musiały być dodatkowe przesłanki spełnione, czyli musiała być to działalność dostawców usług medialnych w rozumieniu ustawy właśnie o radiofonii i telewizji.
Gdybyśmy mieli zebrać w jedno miejsce wszystkie ustawy, wszystkie akty prawne, które regulują kwestię reklamy prasowej, które by to były dokładnie ustawy?
To znaczy tak, reklama prasowa sensu stricto uregulowana jest przede wszystkim w ustawie Prawo prasowe oraz ustawie o radiofonii i telewizji. Przy czym nie zawsze te dwa akty prawne będą miały pozycję równorzędną. Należy pamiętać, że w wypadku działalności dostawców usług medialnych w rozumieniu ustawy o radiofonii i telewizji, czyli przede wszystkim tradycyjne przekazy telewizyjne, tradycyjne przekazy radiowe, usługi na żądanie, audiowizualne usługi na żądanie w tak zwanych nowych mediach. Wobec nich będą miały pierwszeństwo przepisy ustawy o radiofonii i telewizji. Dopiero później, na podstawie odesłania zawartego w artykule 3 tej ustawy, przepisy ustawy Prawo prasowe, w momencie kiedy będzie brak odpowiednich przepisów w ustawie o radiofonii i telewizji. Natomiast należy też pamiętać, że do szeroko pojętej, że w wypadku reklamy prasowej będą miały zastosowanie także przepisy regulujące szeroko pojętą reklamę, między innymi z ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, z prawa farmaceutycznego itd., itd.
Gdybyśmy mieli zagłębić się w samą ustawę Prawo prasowe, jak dokładnie wygląda tam kwestia regulacji reklamy prasowej, jakich dokładnie aspektów dotyczy?
Jeżeli chodzi o regulację reklamy prasowej w ustawie Prawo prasowe, należy stwierdzić, że nie jest ona tam dość szczegółowo uregulowana. Związane jest to przede wszystkim z wiekiem tej ustawy, czyli kwestią, że została ona uchwalona w 1984 roku, w którym to skala i ogółem zagadnienie reklamy nie wzbudzały takiego zainteresowania ustawodawcy jak obecnie. Wiadomo, z czasem zagadnienie to nabrało na znaczeniu, co możemy prześledzić na podstawie pojawiających się kolejnych regulacji w ustawach, które już wymieniłem, między innymi prawo farmaceutyczne, ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Natomiast jeżeli chodzi o samą ustawę Prawo prasowe, tak naprawdę Reklama prasowa jest tam uregulowana w jednym artykule, w 36, który stwierdza przede wszystkim, że prasa ma prawo do publikowania odpłatnych ogłoszeń i reklam, czy też w artykule 12 ust. 2, który wprowadza zakaz ukrytej działalności reklamowej prowadzonej przez dziennikarzy w celu uzyskania określonych korzyści majątkowych czy też osobistych.
Poruszyłeś kwestię reklamy i ogłoszeń. Jakie są różnice, co te różnice za sobą pociągają?
To znaczy przede wszystkim różnią się one celem. Celem ogłoszenia będzie cel informacyjny, nie zaś promowanie określonego towaru, określonej usługi. Dlatego też w doktrynie bardzo często wskazuje się, że ogłoszenie powinno mieć raczej charakter bardziej będzie miało zastosowanie raczej w przypadku produktów nowych, ewentualnie produktów znacznie zmodyfikowanych. Oczywiście, jaki będzie tego skutek? Zarówno ogłoszenia, jak i reklamy podlegają zupełnie innym regulacjom prawnym. Przede wszystkim chodzi tutaj o zakazy reklamowe, które nie dotyczą ogłoszeń. Przy czym należy pamiętać, że nie może dojść do takiej kuriozalnej sytuacji, że pod przykrywką tutaj ogłoszeń będą publikowane reklamy w celu obejścia wspomnianych już zakazów reklamowych.
Wspomniałeś, że reklama jest płatna. Czy reklama musi być płatna?
Znaczy nie. W ustawie Prawo prasowe stwierdzono, że prasa może publikować odpłatnie reklamy, aczkolwiek nie ma tam stwierdzone, że musi. Również w ustawie o radiofonii i telewizji brakuje kryterium odpłatności jako przesłanki stwierdzenia, czy dany przekaz jest reklamą. Aczkolwiek należy też pamiętać, że kwestia odpłatności, czy też braku tej odpłatności nie będzie miała żadnego znaczenia dla stwierdzenia odpowiedzialności podmiotów odpowiedzialnych za publikację tych reklam.
A co z kwestią ewentualnego czynu nieuczciwej konkurencji? Czy taka reklama nie może być uznana za taki czyn?
To zależy od częstotliwości i od skali takiego zjawiska. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z jednorazowymi, pojedynczymi przypadkami publikacji takiej reklamy, w żadnym wypadku nie. Natomiast jeżeli będzie to działalność na masową skalę, regularna, w takim wypadku rzeczywiście można było spróbować to zakwalifikować jako czyn nieuczciwej konkurencji.
Dobra, kwestia autoreklamy. Jak jest regulowana, z czym to się wiąże?
Znaczy, autoreklama inaczej jest uregulowana właśnie w ustawie Prawo prasowe, inaczej autoreklama jest uregulowana w ustawie o radiofonii i telewizji. W przypadku ustawy Prawo prasowe należy pamiętać, że reklama zawsze będzie materiałem nieredakcyjnym. W związku z, przynajmniej reklama powinna być materiałem nieredakcyjnym. W przypadku wszelkiego rodzaju autopromocji, autoreklamy, mówimy już w tym wypadku o Materiale odredakcyjnym, w związku z czym nie będzie on podlegał reżimowi i trybowi określonemu w artykule 36 oraz odpowiedniej ochronie, która jest zapewniona podmiotom decydującym o danej reklamie wskazanym w tej ustawie. Natomiast jeśli chodzi o ustawę o radiofonii i telewizji, po nowelizacji wskazano, że reklamą jest również autopromocja, czyli w tym wypadku autoreklama również będzie uznawana na gruncie tej ustawy jako reklama i będzie podlegała stosownemu reżimowi prawnemu.
Czyli również tego typu publikacje muszą być jasno oddzielone od materiałów redakcyjnych, mimo że również są materiałami redakcyjnymi?
To znaczy w wypadku ustawy o... Jest to o tyle skomplikowane pytanie, że w ustawie o radiofonii i telewizji jak najbardziej wszelkiego rodzaju takie przekazy powinny być jasno rozdzielone. Natomiast, tak jak wspomniałem, w wypadku ustawy prawo prasowe, oczywiście w tym momencie z jednej strony można się kłócić, czy narusza to reżim prawa prasowego, ale na pewno narusza reżim ograniczeń ukrytej reklamy, która znajduje się m.in. w ustawie o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, więc jeżeli nawet nie będą miały tutaj zastosowania stricte prawa prasowego, będą miały zastosowania innych ograniczników reklamy.
Jak wygląda kwestia obowiązku publikacji reklamy? Czy w ogóle można mówić, że taki obowiązek w Polsce istnieje?
To znaczy tak, co do tego są znaczne rozbieżności w doktrynie. Mianowicie część przedstawicieli stwierdza, że nie ma generalnego obowiązku publikacji reklam. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli dana redakcja tych reklam nie chce w ogóle publikować, ma do tego pełne prawo. Natomiast w momencie, kiedy rozpoczyna tego typu działalność, w takim wypadku powinna przyjmować wszystkie reklamy, oczywiście z wyłączeniem pewnych wyjątków ustawowych. Jako podstawę tego typu tez podaje się właśnie brzmienie artykułu 36 ust. 4, który stwierdza, że wydawca oraz redaktor mają prawo odmówić publikacji reklamy, jeżeli ona jest sprzeczna z linią programową, ewentualnie z charakterem publikacji. Co ciekawe, właśnie na tej samej podstawie opierają się również zwolennicy swobody kontraktowej, którzy stwierdzają, że jak najbardziej redakcja, tutaj wydawca i redaktor mogą w pełni decydować, czy chcą, czy nie chcą publikować reklam, a dodatkowo, powołując się na wspomniany przepis, mają również prawo odmawiać, nie ponosić odpowiedzialności za odmowę publikacji reklam z przyczyn, które niekiedy można było uznawać za dyskryminacyjne, czyli na przykład właśnie niezgadzanie się ogólnej linii programowej redakcji z światopoglądem osoby, która jest wyrażony w danej reklamie. Aczkolwiek jest jeszcze trzecie stanowisko, które najbardziej które można uznać za najbardziej praktyczne, ponieważ stwierdza, że trzeba dla właściwego tutaj zinterpretowania kwestii obowiązku publikacji reklam, trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na samą formę, w jakiej te reklamy są publikowane, w jaki sposób dochodzi. Mianowicie to nie reklamodawca wysyła na samym początku prośbę do wydawcy, do redaktora o publikację reklamy, tylko to wydawca składa swoistą ofertę pozwalającą innym osobom wyrazić chęć publikacji danej reklamy. W takim wypadku taki reklamodawca najczęściej przychodzi do siedziby redakcji, czy spotyka się z upoważnionym do tego pracownikiem, czy to redakcji, czy też biura reklamowego. Ten przyjmuje oczywiście tekst, przyjmuje odpowiednią zapłatę i dopiero w następnym etapie ta reklama jest badana co do zgodności na przykład z linią programową, więc w tym wypadku część przedstawicieli doktryny stwierdza, że ten ustęp nie daje prawa do odmowy nawiązania umowy, ale stanowi przesłankę do rozwiązania już zawartej umowy, powołanie się na to nie ponoszenie odpowiedzialności.
Pojawiło się pojęcie dość kontrowersyjne nie tylko z punktu widzenia reklamy, ale także z punktu widzenia w ogóle ustawy Prawo prasowe. Czym jest tak naprawdę linia redakcyjna i jak to powinno wyglądać, a jak wygląda?
To znaczy, jeżeli chodzi o linię redakcyjną, jest to pewien zbiór idei, pewnych podejść światopoglądowych i celów, które chce realizować dana redakcja. Powinien on być skodyfikowany w postaci statutu lub regulaminu. Na takim właśnie w ten sposób zostało to określone w ustawie Prawo prasowe, aczkolwiek niektórzy przedstawiciele doktryny stoją na stanowisku, że jak najbardziej nie trzeba, żeby ta linia programowa była skodyfikowana. Zresztą osobiście się nie zgadzam.
Gdybyśmy mieli podać jakiś przykład, jaka reklama może być sprzeczna z linią programową albo z charakterem publikacji?
To znaczy takim najbardziej powszechnym przykładem jest, chyba najbardziej takim pospolitym, publikacja środków antykoncepcyjnych w czasopiśmie katolickim. Aczkolwiek nie tylko, na przykład reklama pielgrzymki w czasopiśmie o charakterze typowo świeckim również może zostać uznana za niezgodną z linią programową. Troszkę inaczej sytuacja wygląda w przypadku charakteru publikacji. To oczywiście jest również kwestia dość sporna. Na przykład z charakterem, takim przykładem niezgodności z charakterem publikacji będzie publikacja seksownej kobiecej bielizny w magazynach dla dzieci, albo też na odwrót, publikacja nowego promocyjnego opakowania pieluch w magazynie motoryzacyjnym.
Poruszyliśmy kwestię linii programowej, kwestię charakteru publikacji. Zostaje jeszcze kwestia tego, jaka reklama jest zakazana prawnie. Jak to się odnosi do reklamy prasowej, kto odpowiada za ewentualnie naruszenie prawa poprzez treść reklamy i tak dalej.
Oczywiście, niezgodność z prawem i niezgodność z zasadami współżycia społecznego to również jedna z przesłanek, która pozwala na odmowę reklamy, ponieważ publikacja takiej reklamy jest zakazana. Jeżeli chodzi o tutaj reklamę niezgodną z prawem, nie została ona dookreślona w samej ustawie Prawo prasowe, w tym wypadku musimy się odwoływać do innych ustaw, na przykład do ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, w której mówi się o reklamie wprowadzającej w błąd, czy też na przykład do kodeksu karnego, w związku z którym można było stwierdzić, że reklama nie może propagować totalitaryzmu, nie może rozpowszechniać pornografii, nie może także na przykład propagować treści rasistowskich. Także należy pamiętać, że reklama niektórych produktów jest na gruncie prawa polskiego zakazana lub znacznie ograniczona. Przede wszystkim chodzi o wyroby tytoniowe, różnego rodzaju alkohole, czy też na przykład produkty lecznicze.
Kto będzie ponosił odpowiedzialność za coś takiego? Czy redaktor i wydawca mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności za opublikowane treści reklamowe?
To znaczy, co do zasady, redaktor i wydawca nie ponoszą odpowiedzialności za opublikowane treści reklamowe. Stanowi o tym artykuł 42 ustęp 2 prawa prasowego. Aczkolwiek oczywiście mówimy tutaj o reklamach, które zostały opublikowane przy spełnieniu wszystkich przesłanek określonych w artykule 36, czyli przede wszystkim nie może być to reklama sprzeczna z prawem. Dlatego też redaktor, wydawca w mniejszym stopniu, bo wiadomo, że tutaj redaktor będzie reprezentował wydawcę, jest zobowiązany do wstępnego sprawdzenia, czy dana reklama jest zgodna z prawem. Niektóre oczywiście treści jednoznacznie będą uznawane za niezgodne, na przykład, tak jak już wspomniałem, propagujące treści faszystowskie czy szeroko pojęte totalitarne. W innych wypadkach już mniej. W orzecznictwie i w doktrynie podnosi się taki przykład, że podmioty odpowiedzialne za decydowanie o publikacji reklamy powinny przede wszystkim zwrócić baczną uwagę na wszelkiego rodzaju anonse towarzyskie, zwłaszcza na przykład gorąca pani w wieku 30 lat poszukuje starszego, bogatego pana w wieku lat 50. W takich wypadkach podmiot decydujący o reklamie jest zobowiązany do sprawdzenia, czy osoba, która zleca opublikowanie tego typu treści reklamowej, jest tą samą, która się w niej ogłasza, ewentualnie czy osoba, która się w niej ogłasza, wie o takiej reklamie i godzi się na tego typu publikacje. Również w wypadku naruszenia dóbr osobistych. Oczywiście nie zawsze treści będą treść reklamy będzie jednoznacznie naruszająca Dobra osobiste pewnej osoby. Natomiast jeżeli mam tutaj do czynienia z reklamą cykliczną ukazującą się powiedzmy przez pół roku w każdym kolejnym numerze miesięcznika i po pierwszej takiej publikacji reklamy wydawca czy też redaktor otrzyma informację, zgłoszenie od pewnej osoby, że dana reklama narusza jej dobra osobiste. W takim przypadku jak najbardziej powinien on daną reklamę wycofać aż do wyjaśnienia sprawy.
Pozostaje kwestia reklam od profesjonalnych agencji reklamowych, ponieważ tutaj mówiliśmy przede wszystkim o ogłoszeniach, które mogą się pojawić ze strony osób fizycznych, a co w momencie, kiedy za reklamą stoi instytucja? Czy również należy tego typu kwestie weryfikować, czy faktycznie takie ogłoszenia są zgodne z faktem?
To znaczy pochodzenie reklamy od profesjonalnej agencji reklamowej w żadnym wypadku nie wyłącza odpowiedzialności czy to redaktora, czy też wydawcy za treść danej reklamy.
Dobra, kwestia rozdziału, to o czym już wcześniej mówiliśmy, podziału materiałów na materiały redakcyjne, materiały reklamowe. Jak to powinno wyglądać, dlaczego tak, a nie inaczej?
Cóż, w tym wypadku jest pełna dowolność, w jaki sposób należy to rozdzielać. Niektóre gazety stosują specjalne wkładki, inne na przykład oznaczają strony, na które pojawiają się reklamy z dużym tytułem reklama, podobnie zresztą robią z ogłoszeniami, czy też na przykład umieszczają reklamy w ramkach. Jak mówię, jest tutaj pełna dowolność, aczkolwiek no, rzeczywiście to rozdzielenie powinno być jasne. A jako taki przykład dość niejasnego rozdzielenia jest na przykład zastosowanie reklam wystosowanych do osób młodszych, czy ewentualnie, które mogą oddziaływać na osoby młodsze w postaci swoistych komiksów z dymkami, które oczywiście są w odrębnych ramkach i tak dalej, ale wiadomo, że w świadomości dzieci są zupełnie inaczej odbierane.
Czy tego typu przekazy mogą być traktowane jako kryptoreklama?
Tak, oczywiście, tylko trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o reklamę ukrytą, to przede wszystkim w prawie prasowym jest uregulowana reklama, ukryte przekazy reklamowe dotyczące samych dziennikarzy w momencie otrzymywania przez nich określonych gratyfikacji majątkowych lub osobistych, a właściwie w celu uzyskania czegoś takiego. Zresztą podobne odesłania można znaleźć także w kodeksach etyki dziennikarskiej, między innymi Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, w którym na przykład jest dość ciekawe uregulowanie, że jest tutaj z godnością dziennikarską, z ich niezależnością dziennikarską na przykład nie polemizuje, to znaczy nie godzi się przyjmowanie prezentów powyżej 200 zł. To jest dość ciekawym uregulowaniem, ale także wszelkiego rodzaju wycieczek, różnego rodzaju towarów do sprawdzenia, co jest oczywiście jedną z najpowszechniejszych form zapewnienia dodatkowych korzyści dziennikarzom, właśnie pewne produkty, samochody na długie okresy sprawdzenia, czy też oczywiście awanse jako odpowiednie korzyści natury osobistej.
Co w sytuacji artykułów sponsorowanych, ponieważ są to publikacje zbliżone swoją formą do materiałów redakcyjnych, a z drugiej strony są przekazem reklamowym. Czy w takim razie nie wprowadzają w jakiś sposób naszych odbiorców w błąd?
Znaczy przede wszystkim należy stwierdzić, że artykuły takie powinny być jednoznacznie oznaczone jako artykuły sponsorowane. W takim wypadku rzeczywiście ciężko im przypisać charakter ukrytego przekazu handlowego, ukrytej reklamy.
Mówiliśmy dzisiaj przede wszystkim o kwestii regulacji reklamy prasowej na gruncie ustawy Prawo prasowe z 1984. Jest to ustawa przestarzała, która wymaga na pewno wielu zmian mimo wprowadzanych ciągle nowelizacji. W momencie, kiedy mielibyśmy podsumować cały temat reklamy prasowej, jakie zaproponowałbyś zmiany na gruncie prawa, nie tylko w samej ustawie Prawo prasowe, ale ogólnie w aspekcie reklamy prasowej?
To znaczy ogólnie, szczerze powiedziawszy, w doktrynie oczywiście można spotkać się z głosami, że przepisy dotyczące reklamy powinny zostać zebrane w jednym akcie prawnym, aczkolwiek szczerze powiedziawszy nie do końca jestem zwolennikiem tego typu podejścia. Z drugiej strony przede wszystkim w ustawie Prawo prasowe należałoby uregulować kwestię dość zbliżoną do reklamy, czyli kwestię sponsoringu, która jako swoisty przekaz handlowy, o naturze handlowej, ma obecnie coraz większe znaczenie, dlatego że sponsoring jest uznawany jako bardziej subtelna forma reklamy. Stosowne przepisy znajdują się w ustawie o radiofonii i telewizji, natomiast brak takich przepisów na gruncie prawa prasowego. Cóż więcej? Oczywiście można było zastanowić się nad uregulowaniem sankcji za ukrytą reklamę w stosunku do dziennikarzy, ponieważ sankcji takich brak. Oczywiście można było wtedy poszukiwać na podstawie innych ustaw, jednakże jeżeli chcemy uznawać prawo prasowe za twór kompleksowy, za ustawę kompleksową regulującą działalność prasy, niech takim się stanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.